Zmiany numerów telefonów komend policji w całym kraju. Jest to skutek wprowadzenia wyróżnika dla Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji. Do tej pory używano 49 numerów kierunkowych, które były pozostałością po starym podziale administracyjnym Polski.
Od 24 lutego zmieniły się numery, lecz pamiętajmy, że stare numery są aktualne jeszcze przez 6 miesięcy, a gdy chcemy po nowemu dzwonić do komendy, konkretnie nawet do dyżurnego jednostki policji w Tczewie, wybieramy numer, tak jak wcześniej był kierunkowy, czyli teraz na tą chwilę mamy 47, dalej województwo jest 74 i numer właściwy 28 222. Taki obecny numer jest do komendy policji w Tczewie, konkretnie do dyżurnego.
Policjanci podkreślają, że zmiany nie dotyczą numerów alarmowych. Tak jak dotychczas można dzwonić na numer 997 i 112.